Cześć, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmie pomówimy sobie o 10 najpopularniejszych, chociaż słowo popularny tutaj jest złe, 10 najczęstszych błędach popełnianych przez nowych graczy. Mówimy tutaj o takich poważnych błędach, o takich, których zdecydowanie chcecie unikać. Nie będę się tutaj na każdym z tych punktów mocno rozwodził. Przejdziemy przez te punkty w miarę szybko, ale na kanale znajdziecie wiele filmów, w których znajdziecie dużo więcej informacji na ten temat. Szczególnie polecam Wam serię Free to Play. Trzy takie serie są. Ta pierwsza jest najobszerniejsza, tam bodajże jest chyba ponad 60 filmów, gdzie widzicie, jak przechodzę od zera, nie wydając żadnych pieniędzy przez grę. Oczywiście nie całą, bo ta gra końca nie ma, ale zdecydowanie dużo poradników i ciekawych rzeczy tam znajdziecie. No dobrze, a teraz przejdźmy do listy. Na początek to książki. Książki są bardzo trudno dostępne, zwłaszcza na początku gry. Później się to zmienia, zwłaszcza jeśli chodzi o epickie i rzadkie książki. Legendarne, zwłaszcza mityczne, no nigdy nie są jakoś szczególnie mocno dostępne. Ale na początku zwłaszcza musicie to pilnować, więc zanim wydacie książki epickie lub legendarne, już nie mówiąc o mitycznych, 3 razy zastanówcie się, czy czempion, na którego chcecie te książki wydać, jest wart tego, żeby to zrobić. I tutaj spytajcie się kolegów z klanu, spytajcie się kogoś na Discordzie, choćby mnie w komentarzach też możecie się pytać, ale też macie takie strony jak hellhades.com, gdzie macie ocenę każdego, czy też Ayumi Love, już nie pamiętam, jakie tam jest rozszerzenie. Na tych stronach możecie znaleźć informacje na temat tego, czy czempion jest dobry, gdzie jest dobry i czy warto wtedy w niego zainwestować. Także zastanówcie się kilka razy, zanim poświęcicie książki. 2. Zbyt szybkie ulepszanie słabego sprzętu. W grze mamy mnóstwo, mnóstwo różnych setów. Rzeczy mają mnóstwo statów, więc nie warto inwestować srebra, które jest naprawdę potrzebne w tej grze, inwestować w levelowanie słabego sprzętu. Jeżeli macie słabe substaty, nie wydawajcie na coś takiego pieniędzy. Jeżeli macie płaskie staty, o, akurat tutaj się taki trafił, słaniam troszkę, ale atak procentowy na czeście, atak płaski.
Jeżeli macie tego typu płaskie staty, od razu to jest informacja, nie inwestuj w coś takiego zbyt dużo srebra. No bo to jest coś, co ci się nie przyda. Atak procentowy zdecydowanie lepiej. Nie HP płaskie, HP procentowe. Nie defense płaski, tylko defense procentowy. Tego typu rzeczy szukacie. Accuracy, resistance, speed nie mają procentów, więc tam, jeżeli widzicie coś płaskiego, to jest ok. I jeszcze mamy crit rate i crit damage, to są zawsze staty procentowe, więc nie wydawajcie pieniędzy na coś, co zaraz sprzedacie, bo ma albo za mało gwiazdek, albo słabe staty. Kolejna rzecz, ignorowanie misji i challenge'ów. Jak widzicie, ja już te wszystkie misje ukończyłem, ale na początku startujecie, macie misję na arbiterkę. Dlaczego nie warto tego ignorować? Raz, macie z tego naprawdę przyzwoite zasoby do gry. Dwa, te misje będą Was prowadzić i zapoznawać z kolejnymi obszarami gry. I trzy, są tam rzeczy, które bardzo szybko stają się, czy też musicie tam farmić, czy przechodzić, zdobywać rzeczy, które są dla Was, będą bardzo szybko staną się zbyt słabe. I będziecie musieli wracać do dungeonów, nie dungeonów, do kampanii normal i farmić te pierwsze miejsca tutaj na normalu, dlatego że są misje, które każą wam przejść, zdobyć sprzęt. Wszystko, każdy jeden element z pierwszego, z drugiego poziomu, co ekspresowo staje się zbyt niskim poziomem do farmienia, więc będziecie po prostu marnować energię, więc czym prędzej warto to zrobić, a nie odkładać na później. No plus na samym końcu czekają na Was naprawdę zacni czempioni. Kolejny punkt to brak planu na to, gdzie chcecie się rozwijać. Ja wiem, że w tej grze jest mnóstwo różnych miejsc. Mamy mnóstwo dungeonów, mamy Faction Wars, mamy areny, mamy różnych clan bossów, Doom Tower i to jest dosyć szybko w grze dostępne. Ale jeżeli będziecie chcieli robić wszystko, to nigdzie nie będziecie robić postępu. Także na początek rzeczy, które zawsze polecam, żeby się skupić, to Smok, Spider's Den, czyli pająk i jeżeli chodzi o Clan Bossa, to Demon Lord, czyli ten klasyczny. No i dodatkowo arena, zwłaszcza klasyczna, Tag Team Arena, też jak najszybciej warto to robić. Więc to są rzeczy, na których się skupcie i budujcie teamy właśnie pod te miejsca. W innych miejscach, w innych dungeonach, jeżeli przyjdzie Wam taka misja, zróbcie najmniejszym kosztem daną misję i wróćcie do tych miejsc, bo to Wam na początku da najwięcej.
Później bardzo częsty, bardzo częsty błąd. To się od lat absolutnie nie zmienia. Na początku gracze, widząc te wszystkie sety, chcą za wszelką cenę dopasowywać sety i nie patrzą na to, że staty na takich rzeczach, które mają, są słabe. Nie róbcie tego. Jedynym setem tak naprawdę na początku, na którym naprawdę warto się skupić, to jest set Lifesteal. No chyba, czyli ten secik, który zapewnia Wam leczenie, jeżeli atakujecie. Ale jeżeli już na początku macie szczęście, że traficie dobrego healera, revivera albo kogoś, kto ma leech, taki debuff, on działa tak samo jak ten set, no to to jest jedyny set, na którym się warto skupić. Poza tym skupiajcie się na statach i możecie mieć każdy jeden element na swoim czempionie z innego setu. Jeżeli razem to Wam da dobre staty, zyskacie zdecydowanie więcej. Kolejna rzecz to masterki. One dają naprawdę, naprawdę dużo, więc nierobienie masterek naprawdę upośledza waszych czempionów. I jak zawsze powtarzam, nie kupujcie masterek poza pierwszymi 2 do 3 czempionów, ponieważ na początku, jeżeli musicie farmić dla wszystkich czempionów, a te scrolle padają losowo na każdego czempiona, który nie ma jeszcze takich scrolli. Więc jeżeli macie 5 do farmienia, to trwa bardzo długo. Więc kupcie 2, 3, a potem już nie kupujcie, tylko farmcie, dlatego że możecie jednocześnie levelować waszych czempionów, zdobywacie srebro i jeżeli zamiast wydać 800 gemów, kupicie za to energię, to wydacie tych gemów mniej. Idziemy dalej. Wrzucanie złych czempionów na 6 gwiazdek. Czempionów jest mnóstwo, bardzo wielu jest słabych, albo takich, którzy szybko przestaną być przydatni, albo inna też rzecz, dobieranie złych czempionów, mimo że są bardzo dobrzy, to macie już innego czempiona, który spełnia daną rolę. Jeżeli już macie nukera w teamie, bez sensu jest robienie kolejnego nukera. Zróbcie supporta, zróbcie revivera, zróbcie debuffera. Mam na kanale przynajmniej 2 filmy, w których opowiadam o tym, jak wybierać kolejnego czempiona, którego wrzucić na 6 gwiazdek. Zachęcam Was do tego, żeby się z tym zapoznać. Niepotrzebnie wychodziłem. Kolejna rzecz.
Niby prozaiczna, ale nieczytanie skillów czempionów, ale też bossów. Nawet nie wiecie, ile gdzieś na różnych forach, grupach facebookowych jest pytań o to, dlaczego nie mogę przejść jakiegoś bossa. A wystarczy przeczytać jego umiejętności, jego pasyw, żeby zorientować się w tym, co taki boss robi. Albo tak samo, jeżeli chodzi o skille czempionów, warto się z tym zapoznać, warto to przeczytać, żeby wiedzieć, co dany czempion robi. Kolejna rzecz, jeszcze dwie mamy do końca. Great Hall. Tutaj mamy bonusy do statów. Affinity bonuses, tutaj po Affinity, każdy champion z danym Affinity będzie miał taki bonus do statów na HP, Attack, Defense, Crit Damage, Resistance i Accuracy. Area bonuses to jest troszkę później, tutaj już trzeba farmić live arenę, ale tutaj macie bonusy na obszar gry, czyli na przykład na Potion Keeps, Faction Wars i tutaj każdy champion będzie na tym zyskiwał, którego umieścicie w danym miejscu, ale na początku skupiajcie się na tym. Raid jest tak dziwnie skonstruowany, że musimy farmić obszar PvP, czyli arenę, po to, żeby mieć bonusy potem do PvE. Więc jeżeli chcecie sukces mieć w dungeonach, nie zapominajcie o tym, farmcie arenę. Ja wiem, że to może być coś, czego nie lubicie, ale te bonusy z tego są naprawdę bardzo przydatne. No i na koniec, brak zarządzania waszym ekwipunkiem. Miejsca tutaj zawsze jest za mało. 1600 na początku może się wydawać, że to jest dużo, ale uwierzcie mi, że to bardzo szybko się wam skończy. Macie 1600 miejsc na, jak widzicie, jestem w tym momencie, nie mam już miejsca, muszę się porządnie zająć tym, żeby sprawdzić, co mam, podlewelować. Ja wrzucam na 12 poziom, ale wy na początku macie mało srebra, więc możecie wrzucać na 8 poziom, jeżeli warto, to wrzućcie na 8 poziom, zobaczcie, jak wejdą bonusy, jeżeli wpadły źle, sprzedawajcie. Więc tutaj też znajdziecie poradniki na temat tego u mnie, co jest dobre, na co zwracać uwagę. Macie filmy mówiące o tym, jakie sety są wartościowe, a które mniej, więc zapoznajcie się i naprawdę regularnie przeglądajcie ten sprzęt, levelujcie i sprzedawajcie to, co jest bezwartościowe albo mało wartościowe. Albo też inna opcja, jeżeli coś jest fajne, ale już macie 5 innych itemów w danym secie, które są bardzo podobne, no to bez sensu jest mieć ten szósty, więc wtedy też Warto zostawiać tylko te najlepsze. No dobrze, z mojej strony to tyle. 10 błędów, których warto unikać z mojej strony. Dajcie znać, co wy byście jeszcze do tej listy dorzucili, a ja się już żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!